Hej, hej, witam Cię w kolejnym foodbooku. My już wróciliśmy z Polski do domu, ale nadal, jak widzicie, mam sporo polskich produktów i dzisiaj właśnie na bazie ich zrobię wegetariańskie angielskie śniadanie. I mam tutaj wegetariańskie kiełbaski, które są pyszne i są z Lidla. Mam tutaj polski słonecznikowy chleb, mam tutaj jajka od cioci, pieczarki oraz fasolkę, więc dziś angielskie wegetariańskie śniadanie. Moje śniadanie jest gotowe. Jak widzieliście, mam tutaj kiełbaski, pieczarki, dwa jajka, e, chleb żytni oraz fasolkę. Oczywiście zdjęcie na Instagram zrobione. Teraz widzicie mój Instagram, zapraszam do obserwowania, a ja zabieram się do jedzenia. Jesteśmy przy Buckingham Palace. Jest taki ładny napis ułożony z kwiatów. A z tej strony pałac. Idziemy dalej. Wędrówka po Londynie ciąg dalszy i zobaczcie, to jest najbardziej niesamowita rzecz, jaką ostatnio widziałam. Bita śmietana na słupie z wiśnią i z dronem. Piękny mały kadr naokoło. Okej. Idziemy po fajne zdjęcie. Na Chinatown w Londynie jest pięknie kolorowo, takich ozdób wam jeszcze nie pokazywałam, więc e, idziemy, szukamy czegoś na obiad. Nie wiem, zobaczymy, co to będzie, ale e, chodźcie się przejdziemy, potem jeszcze pójdziemy do supermarketu. Więc tak na ten moment jest ozdobiona chińska dzielnica. Dziś na obiad przyszliśmy na dim sum i zaraz coś wybierzemy. Zawsze jest dużo wegetariańskich i wegańskich opcji, więc zobaczymy, co zamówimy. Ach, i dzisiaj jest minus dwadzieścia pięć procent, więc super. Wybrałam sobie w sumie opcje wegetariańskie. Będę miała to, to i tutaj pierożki na parze z warzywami.
Tak wygląda nasz dzisiejszy obiad. Jak widać, mamy tutaj różne pyszności. Ja mam tutaj pierożki z parę z warzywami, spring rollsy, jakieś rzeczy wegetariańskie, nie mam pojęcia, ale wszystko wygląda przepysznie. Jest już dwudziesta i my postanowiliśmy nie jeść kolacji, bo jak widzieliście, obiad był bardzo syty, ja jestem nadal najedzona i słucham swojego organizmu i nie chcę jedzenia, więc nie będę jadła. Ale mam tutaj moją torbę na lunchbox i za chwilę pokażę Wam lunchbox na jutro, żeby wie-, troszeczkę więcej pokazać w tym filmiku. I byliśmy też w polskim sklepie, więc takie mini zakupy. Kupiłam dwa serki z Piątnicy, ja bardzo lubię serki homogenizowane, czasami sobie na nie pozwalam i akurat te nie mają w składzie żelatyny, więc super. Biszkopty, bo chciałabym takie zrobić y, fit tiramisu, ale właśnie na takich zwykłych biszkoptach, mm, koncentrat pomidorowy i dla Dustina chlebek, może dla mnie też, nie wiem, ale takie mini zakupy i już pokażę Wam, co robię nam na jutro do pracy na lunch. Przygotowałam sobie składniki na sałatkę z makaronu, woda już się gotuje i mam tutaj właśnie makaron i myślę, że ten cały dla nas, ym, wystarczy. Mam tu ogórka korniszonego, e, cebulkę, paprykę, kukurydzę, wędzone tofu, ale również, e, majonez light, mam tutaj musztardę i zioła zamiast soli, a dodatkowo wezmę nam na przekąskę po jabłku oraz, em, masło orzechowe, ale to już Wam pokażę, jak będę pakować w lunchboxy, ponieważ mam takie dwukomorowe lunchboxy i wszystko idealnie się zmieści.
Moja sałatka jest gotowa, ach, dodałam jeszcze odrobinę chrzanu dla ostrości, więc e, może w opisie filmiku zostawię Wam, co użyłam. Ogólnie sałatkę makaronową można zrobić z wszystkim. E, u mnie tym razem jest z tofu, z warzywami, więc rozdzielam na trzy porcje i jak skończę to robić, no to wrócę już z gotowymi lunchboxami. Okej, moja sałatka i lunchboxy są gotowe. E, tutaj, tak jak Wam pokazywałam, mam tutaj um, do jabłek, tak żeby pomaczać masło orzechowe wymieszane z czekoladą bez dodatku cukru. Akurat to jest czekolada um, laskowa, więc zamykam pudełeczka. To taki dip, można by powiedzieć, do jabłka. Ja bardzo lubię. E, takie jedno pudełko ma około stu pięćdziesięciu kalorii i mm, te lunchboxy są super, ponieważ e, tutaj, e, gdzie jest to przejście, mam tutaj gumę zabezpieczającą, więc spokojnie mogę brać co chcę i wiem, że e, nic mi smakami nie przejdzie, więc zamykam lunchboxy. Widelec. Jeden jest oczywiście dla Dustina, a drugi jest dla mnie. Okay. I gotowe. I moja w ogóle torba na lunchbox jest pełna, pokażę Wam, ale to jest całkowity przypadek, że ja to mam, bo po prostu kiedyś to kupiłam i miałam w torbie z pracy i stwierdziłam, że będę Wam nagrywać właśnie takie oddzielne filmiki, co biorę do lunchboxów i pobrałam takie przekąski, które po prostu były w szafce i mam tu batony proteinowe, mam tutaj batoniki Naked, więc tego nie biorę, to zostawiam w domu właśnie jako wspomaganie w nagrywaniu filmików, ale do mojej listkowej torby ląduje pudełko oraz widelec. Jutro pracuję na rano i moja torba na lunchbox jest gotowa. Myślę, że tym kadrem mogę się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. Trochę jedzenia, trochę kadrów z Londynu. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, ponieważ filmy pojawiają się w każdą sobotę. I co? I do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem.